Hej, tu Weltanix, to jest odcinek z C S dwa, a w dzisiejszym odcinku gram razem z Incognito, czyli gram z widzem. W C S zagramy na mapę, na mapie Nuke.
No, siema. Jezu, ja se z nożem latałem, więc co ja robię?
A, nie zrobię. Gdzieś, gdzieś nie, to był tylko ten jeden, tak? Ten drugi może...
No, drugi, drugi, nie, drugi na stówę awczy, bo drugi się prawie w ogóle, a nie, jednak nie, a myślałem.
Może awczyć, może awczyć. Oho, oho, oho. Nie, nie, jednak nie. O kurde, muszę się gdzieś schować.
Oj, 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 tyle dostajesz od niego.
O kurde, zapomniałem, że ja...
Ale dobra.
Ej, ja mam tylko cztery ammo.
Dobra,
Może na czas pogram trochę, co?
gdzie ja dedłem, gdzie ja dedłem? Tam jest cały pistolet prawie naładowany. Y, Szukaj mnie, a ja tu dedłem.
Kurde. Nie ma... <laughs> Ej, ale to jest takie śmieszne, taka gra... Ta gra jest taka śmieszna. <laughs> Ale to było zagranie.
Jest.
Widzowie, pamiętajcie, jeśli lubicie takie filmy i odcinki z widzami, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwonkiem, jeśli chcecie być na bieżąco z kolejnymi filmami.
Tak. Pamiętajcie, żeby oglądać Weltanixa filmy. E, za to, no, po prostu uczycie się grać w C S a.
<laughs>
Może będziecie, no chyba, że są osoby, które nie grają w C S a, to co innego.
Ich tam jest dwóch? Nie, jeden był.
Mm, no.
U mnie okno jest czysto.
Czekaj, ja zaraz dokończę to, co mówiłem.
O!
O, dobra.
No i pięknie.
A kacza ci dam, a kacza ci zaraz dam.
No to ja ci kupię M-kę. Czy?
O, dzięki. Ja tutaj M-kę kupiłem, ale dobra.
Widzowie, pamiętajcie też, że y, czasami, jak, y, czasami z, y, y, znajdują mi się jakieś niepotrzebne skiny i w związku z tym będę, albo jakieś przywieszki, które se, których naprawdę bym nie potrzebował, bo będą słabe. O, ale mi hedzik siadł. To będę wam mógł je dawać czasami, tylko musielibyśmy, musielibyście mi wtedy oferty wymiany zaoferować i tak dalej. Kurde.
Liczek, um...
Aj!
Uj, uj, uj.
Okno jest.
I okno?
No ale możesz tutaj spróbować. Y,
Jezu, ja mam zero prawa.
y, nad tobą, nad tobą będzie. Raczej.
No nie.
Aj. Ale spokojnie, raczej musimy to ten.
Ja chciałem mu nóżki, w sensie ja chciałem rzucić na to to, ee, żeby mu nóżki było widać, bo to ten smok jest taki wysoki po prostu.
No wiem. Dobra, ja kupuję smołka, defa.
Dobra, ja idę ze strzelbą.
E, Dobra, to jak ty lecisz ze strzelbą,
To jest ten. I pamiętajcie, że jeszcze jakiś film nagramy. Z Weltanixem może.
może... No. O!
Więc jak wam się content podoba, to tam piszcie w komentarzach, jak wam się content podoba, jak gramy z Weltanixem, Miłka.
Ale mi siadł hedzik.
To jeszcze może zagramy.
Nie, aj, ale mogłem, mogłem, mogłem mu nożem, noża wbić.
Brawo!
Bo miałem, bo miałem z tyłu, on mnie nie widział, ja go tak przeskoczyłem jakby i mogłem go z noża.
No.
W ogóle podobno Incognito jest szalonym pompiarzem i,
No jestem.
i jak e, w niektórych rundach ratuje grę, bo
W sensie, ja niedawno, no dzisiaj na przykład to prawie grać nie umiem, albo dopiero co wstałem, Weltanik chciał ze mną film nagrać. O, dobra, jeden leży.
ja tutaj patrzę, no tego raczej tam za...
No,
No i pięknie.
no, czy jestem takim szalonym pompiarzem, to bym nie powiedział może, ale jestem dobry.
A ja, ja zginąłem? A nie, ja zginąłem chyba tylko jeden raz, no. Bo coś nie umiem, nie umiem sobie coś z nami poradzić, co?
Mm, ja dwa.
Jak ty straciłeś H P?
No.
Jak zeskoczyłeś? Nie.
Nie, bo ja źle zeskoczyłem i tak po prostu lepiej, żebym tak nie skakał.
Ej, dobra, to ja... Y,
Czekaj, tam rzucę. E, nie! Za mną.
y, on poszedł...
Taki mam styl. Fin, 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 fin.
<laughs>
Kampi, kampi. I jest... On z P dziewięćdziesiąt na mnie. Aha.
Bam, baram, bam, bam, z P dziewięćdziesiąt. Cześć, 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 cześć.
No, kampi na mnie.
Nie, nie, z noża, z noża, z noża.
A, ale nie, bo on strzelał, on strzelał ze mnie.
A dlaczego? A dlaczego nie?
On ze mnie strzelał z tego, z pistoleciku.
Dobra, to ja teraz zrobię weltanik za wupa.
No dobra. Wiem, o co ci chodzi, więc dobra.
Znaczy, to, to teraz postaraj się nie raszować, bo chciałbym jakieś fragi sobie zrobić, dobra?
No dobra. Jezu, nie siadł mi jeszcze ten.
E, on jest dobry. Nie!
Ok.
Fin, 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 fin.
Jeszcze raz, jeszcze raz muszę.
Jeszcze fragi chcesz? Mówisz, że fragi.
No ja chcę fragi, ja chcę fragi, wiesz. To nie.
No to chyba muszę przyraszować.
Główka. Dobra, nie, ja, ja, bo ja za bardzo nie umiem grać za wupy, ale... No właśnie, nie umiem grać za wupy. Po co ja ją wziąłem? O, wreszcie frag jakiś.
Brawo.
A teraz jest za...
Dobra, ja tego raszuję, bo mi już się nie chce. A on na spawnie se...
No dobra. No to dawaj, to dawaj, <laughs> może jest.
On... Jezu, mogłem go trzy razy zabić, mogłem go już trzy razy zabić, nie zrobiłem tego, idę po niego z nożem. Dawaj, z nożem go, dawaj, z nożem.
Z noża go.
No, kurde.
Nie, dobra, dawaj, dawaj, dawaj z pompą, z pompą, z pompą już. Daj bomboklat. O kurde, pistolet, pistolet. Dawaj. Jest. sześć do jednego.
Co on sobie myśli?
To dziewięć do jednego dawaj robimy. <laughs> Ej, dawaj. Ej, poczekaj, ja sobie wezmę.
Dobra, kupiłem full granatów.
Nie pytaj mnie, dlaczego wziąłem S G. Po prostu oni są...
Nie, nie pytam. Ej!
Kurde, milimetry były. Dawaj go. Nad tobą może być jak też. Yy, będzie, będzie prawo, będzie prawo. O! Ale to było mocne. Drugiego też mega obiłeś, nie? Prze przeładuj sobie.
Pewnie. No tylko, że ja prawie nic nie mam, więc...
Możesz wyjść. O, tam jest. Teraz możesz z pistoletu. Bo z... <laughs> Ale nie, spokojnie.
Nie. Ajajaj.
I tak to wygraliśmy.
No. Dobra, siedem zabójstw mamy obydwoje, więc to może być. Tylko i tyle samo śmierci, tyle samo asyst, tyle samo M P, M V P.
Widzowie... M V P. Widzowie mogliście zauważyć, że sobie zmieniłem celownik, a zmieniłem sobie, bo szukałem jakichś lepszych. Dlaczego ty idziesz za mną? A dobra, nieważne.
Nie, po prostu, bo ja chcę zaplantować, a ty żebyś mnie krył.
Okej. No, zmieniłem celownik, bo to jest celownik Monesiego, tylko ja sobie po prostu tylko sobie kropkę, kropki sobie, nie ten. Tylko sobie kropkę zmieniłem, że nie mam kropki.
A tym celownikiem się mega fajnie gra. Y, jak coś, to ten celownik... Y, y, jest taka mapa y, z tym. Mapa z warsztatu Steam, na której możecie sobie różne celowniki dobrać. Nawet takie dowalone, na przykład tak, jakiś ogromny kwadrat na całym, no dosłownie na całym tym. Na całym ekranie, który zasłania cały ekran.
No. Ja akurat w sensie takiego nie mam, ale jak zaczynałem grać, to taki niestety miałem.
W opisie wam powiem jak... W opisie wam pok- pokażę, jak ta mapa się nazywa. Wkleję wam, napiszę.
Dobra, ty se fragi porób, ja ci dam z nim w ogóle, nawet się nie wychylam.
Patrz, patrz, ja, ja tylko sobie strzelałem tak lekko.
Porób, no.
Miałem czas, wiesz, o co chodzi.
Dobra, to jest ostatnia rundka, więc...
No. Pamiętajcie, widzowie, że z wami też mogę zagrać.
Dobra, zraszuję na nich. Ej, dawaj na noże gramy, wywal tutaj akacza i w ogóle wszystko, co masz.
To czekaj.
Dawaj na noże z nimi. Albo nie, na pistolety. <laughs> No dobra, to na noże. To czekaj, to też im tutaj wywalę. Dobra, dawaj, dawaj.
Cze, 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 cze.
<laughs>
Ej, ty on nie na strafie się na.
O, ej, nie, no dobra, nie. Nie podoba mi się.
Nie, nie. Na noże, na noże, na noże!
Dawaj, dawaj.
Ja go znożuję! <laughs>
<laughs>
Znożowałem go na noże. Na noże idzie.
Ej, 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 ej! Ej, zostaw mnie!
Nie, nie, spokojnie, spokojnie, spokojnie.
On z pistolecikiem. Dobra, ja go...
Na noże, na noże się z nim klepię, patrz.
A, na noże.
O kurde. <laughs>
<laughs>
Co to było? Dawaj.
Ej!
<laughs> Co to było? Dwa noże naraz.
<laughs> Kocham to.
No to...
Kocham C S A.
Scam.
Fin, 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 fin.
Fin, fin, fin. <laughs> Dobra, to teraz dawaj, ja robię smoka. Dawaj, ja, ja udaję jakiegoś typa, który nie umie grać. Oni myślą, że... Ale ich...
Ale na noże z nim, noża wyjmij!
Ale...
Nie! No weź!
Nie, nie, nie! Już podałem za kaca.
<laughs>
Nie chciałem przedłużać. Więc widzowie, jeśli lubicie takie śmieszne filmy, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, jak będzie takich dużo.
Dobra.
I miły komentarz. No i co?
No.
I do zobaczenia.
No.
Cześć!